Cześć, witajcie na moim kanale Kawa bez mleka. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, który tak naprawdę powstał w odpowiedzi na Wasze wiadomości do mnie, ponieważ ostatnio coraz więcej ich dotyczy tego, czy jestem zadowolona z wózka, dlatego postanowiłam nagrać Wam film, w którym pokażę Wam, jak spisuje mi się mój wózek oraz opowiem Wam, czy jestem z niego zadowolona. Zapraszam do oglądania. Na początku chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego zdecydowałam się właśnie na ten wózek. Tak naprawdę dla mnie największe znaczenie miało to, jak on się składa, ponieważ ja ówcześnie miałam samochód o bardzo wąskim bagażniku i dla mnie najważniejsze było to, żeby ten wózek no, maksymalnie się złożył, był jak najchudszy, żebym mogła go wcisnąć. No i tutaj ten wygrał. Poza tym to, co jeszcze dla mnie było ważne, to waga na przykład ramy. I rama także nie dość, że bardzo łatwo się składa, to jeszcze w dodatku jest lekka, co także było dla mnie na początku bardzo ważne. Kolejną rzeczą, na jaką warto zwrócić uwagę, to teren, po jakim się spaceruje. Ja niestety tutaj, choć mieszkam w Łodzi, ale mieszkam na obrzeżach Łodzi, no niestety nie mam chodnika. I żeby dostać się czy na pobliskie osiedle, czy tak naprawdę gdziekolwiek, no to muszę przejść kawałek takimi wertepami. Czy jeżeli chcę tutaj na takiej uliczce pospacerować, to tak naprawdę też jest ona taka sobie. Dlatego ważne było dla mnie to, żeby wózek miał dobre amortyzatory, żeby w nim tak bardzo dziecka nie trzęsło. Ponieważ Cybex ma bardzo duże tylne koła, które Wam zaraz tutaj będę pokazywała, no to jak najbardziej spełnia te wszystkie moje wymogi i warunki. Jeżeli chodzi o cenę, to tak naprawdę nie będę Wam mówiła, ile za niego zapłaciłam, bo to chyba nie ma sensu. Ja go kupowałam w maju albo w czerwcu 2020 roku, więc myślę, że te ceny mogły ulec zmianie. Nie mam pojęcia, ile teraz te wózki kosztują. Mogę Wam tylko powiedzieć, że ja kupiłam w Mama i ja w Łodzi. Zdecydowaliśmy się na wersję 2 w 1, od razu kupowaliśmy bazę do samochodu i fotelik. I on był wtedy po prostu w promocji razem z tym fotelikiem i bazą. Także cena wydaje mi się, że była wówczas korzystna, ale nie mam pojęcia, nie pamiętam tak dokładnie, ile za niego zapłaciliśmy. Sam wózek moim zdaniem jest przepiękny, jest minimalistyczny, nie ma jakichś zbędnych dodatków. Wiem, że Cybexy są w różnej wersji, natomiast ten jest na złotej ramie i w czarnej wersji kolorystycznej.
Czerwona kokardka, wiadomo, nie muszę tego tłumaczyć. Czy wierzę w przesądy? Nie wiem, ale myślę, że na pewno nie zaszkodzi. Ale wracając do wózka. Tutaj na ramie jest taki uchwyt, który można wykorzystać do złapania na rękę. Przyznam szczerze, że ja nie do końca rozumiem tak naprawdę, o co w tym uchwycie chodzi. I z niego tak naprawdę nie korzystam. Być może jak potem będzie spacerówka, będzie to bardziej praktyczne. W tym momencie tak naprawdę z tego nie korzystam. Następnie na ramie widać dwa takie uchwyty. To są oczywiście zaczepy do torby na wózka. One także są dołączone dodatkowo przeze mnie. Te zaczepy są z lamilu. Ich oczywiście tutaj normalnie nie ma. Rama tutaj wykończona jest taką brązową skórką. Logo jest w kolorze całej ramy, u nas jest to rose gold. Jeżeli chodzi o samą gondolę, to muszę przyznać, że jest ona wyjątkowo duża. Najlepiej o tym świadczy to, że Leon na przykład cały czas w niej się mieści i ma jeszcze tutaj swobodną przestrzeń, chociaż przecież wiadomo, że tutaj jeszcze zwyczajowo leży śpiworek. Drugi dowód na to, że to jest większa gondola niż normalna, to jest taki, że nie pasują tutaj żadne tak zwane uniwersalne prześcieradła, dlatego ja swoje musiałam zakupić z Pink No More na grupie facebookowej, której nazwy nie pamiętam. Doradziłam się, zapytałam, które prześcieradła będą tutaj na pewno pasowały. Inne użytkowniczki doradziły mi, że te z Pink No More na 100%. Zdecydowałam się zakupić i faktycznie są to jedyne prześcieradła, które pasują. Ja mam dwa na zmianę, w zupełności wystarczają. Myślę, że tak naprawdę nawet jedno byłoby wystarczające. Tak wygląda materacyk w prześcieradle. Jeżeli chodzi tutaj o wnętrze, to jest ono bardzo łatwe do wyjęcia. Tu wystarczy je odpiąć. Całość się wyciąga. Tutaj jest zapinane także, może z tej strony Wam pokażę, żebyście widzieli na rzepy, ale to jest bardzo łatwe i do zamontowania, i do zdemontowania. Wszystko oczywiście można prać w pralce. Ja piorę raczej na delikatnych programach w 30 stopniach. Ta także jest bardzo praktyczna, łatwo ją zdjąć do dołu, wystarczy wcisnąć te dwa przyciski. Jest ona na dwóch poziomach, może być tak delikatnie spuszczona, a także mocniej dopchnięta. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo taki daszek, który może osłonić dziecko czy to przed słońcem, czy przed jakąś delikatną mrzawką. Kolejną zaletą tej budki jest taki specjalny wywietrznik. Zobaczcie, tu wystarczy odpiąć guziczki. Można podnieść do góry. Zobaczcie, tutaj do dołu dalej tak jest, więc to wszystko można oczywiście poodpinać, porozsuwać. Myślę, że jest to bardzo ciekawa opcja i ważna przede wszystkim dla użytkowników tej gondoli w ciepłe dni. Leon urodził się we wrześniu, także korzystał z niej w sezonie jesienno-zimowym, zaraz z niej wychodzimy, więc myślę, że z tego akurat no nie pokorzystaliśmy za długo. Natomiast myślę, że jest to naprawdę fajna opcja na właśnie takie letnie, wiosenne spacery, żeby dziecko po prostu miało swobodny dopływ powietrza. No i przede wszystkim, kiedy zostawiamy dziecko na przykład na tarasie na drzemkę. Aby zdjąć gondolę, należy wcisnąć z dwóch stron ten guzik. Ważne jest to, że nie trzeba wciskać go jednocześnie, można osobno, a gondolę można chwycić tutaj za rączkę, unieść do góry i już jest zdjęta. Niestety nie mam przy sobie adapterów, natomiast tutaj można włożyć adaptery do fotelika i umieścić na tej ramie także fotelik. Aby regulować wysokością trzymanego tutaj uchwytu, należy wcisnąć ten duży guzik i po prostu albo do góry, albo do dołu. Co tam, Leo, na spacer byś chciał? No, za chwilkę pójdziemy. Natomiast, żeby złożyć gondolę, należy wcisnąć przycisk do regulacji wysokości, maksymalnie zniżyć do dołu, następnie wcisnąć taki mniejszy guzik, który jest na tej krawędzi ramy, złożyć do dołu, wcisnąć nogę i tak oto prezentuje się złożona rama. Sami musicie przyznać, że jest bardzo wąska, do tego jest lekka. Zobaczcie, śmiało można ją podnieść jedną ręką. Jeżeli to jest niewystarczające i potrzebujecie, aby rama zajmowała jeszcze mniej miejsca, to wystarczy, tutaj są takie dwa guziki, przycisnąć przy kole i koła się wyciągają. Co tam, Leon? Pokażemy. Hop, koła są już zdjęte i rama prezentuje się jeszcze węziej. Aby zamontować koła, należy je po prostu wcisnąć. Tak? Aby rozłożyć wózek, naciskamy nogą, wciskamy duży przycisk, ramę do góry Bierzemy budkę, celujemy, hop, tadam! I mamy wózek złożony. Oczywiście, żeby zablokować koła, wystarczy wcisnąć przycisk na dole, ale myślę, że to jest takie samo w każdym wózku. Podobnie jak regulacja wysokości rączki. Przyciągamy i działa. To, co ma jeszcze ta gondola, to jest oczywiście taka osłonka i ja Wam powiem szczerze, że z tej osłonki korzystałam tylko jesienią, potem zdjęłam, ponieważ Leon korzystał ze śpiworka. Na śpiworek i taka osłona to już jest trochę za dużo. I powiem Wam, że miałam ogromny problem z tym, żeby to zdjąć. Musiałam napisać na forum, bo no, przyznaję się, nie wiedziałam. Dlatego teraz Wam pokażę, jak założyć tą osłonę oraz przede wszystkim, jak ją zdjąć. Żeby założyć, należy ekspresem wcelować tutaj. Jest dosyć mało miejsca, ale damy radę. Hop. Jak mamy budkę założoną do góry, to tutaj możemy wcisnąć napy, przez co dzidziuś jest chroniony przed wiatrem. W każdym razie, żeby to zdjąć, to nie jest tak, że można zrobić to którąkolwiek stroną, jak mnie się wydawało, tylko właśnie zdjęcie jest możliwe poprzez przesunięcie obu ekspresów na prawą stronę. Dlatego przesuwamy ekspres od lewej strony do prawej i ściągamy. Jak widzicie, jest to bardzo proste, natomiast nie wiem, czy ja tak bardzo usilnie próbowałam na tą drugą stronę, nie mam pojęcia. Wiecie, jako młoda mama zestresowałam się i kompletnie mi to nie wyszło. Także tak prezentuje się Cybex Priam wersja 2.0 w obsłudze. Wydaje mi się, że jest banalnie prosty. Do tego mnie osobiście się bardzo podoba ten wózek. Uważam, że jest naprawdę estetyczny, taki no po prostu ładny. Mnie się podoba. Jeżeli pytacie mnie, czy kupiłabym ten wózek ponownie, to odpowiedź jest oczywiście twierdząca. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że jest bardzo funkcjonalny, praktyczny, łatwy do składania, łatwy, jeżeli chodzi tutaj o demontaż wszystkiego oraz o pranie. To, co jeszcze muszę powiedzieć, to to, że wiem, że dużo osób skarży się na to, że on po jakimś czasie zaczyna, mówiąc kolokwialnie, rzęzić. Natomiast u mnie nic takiego się nie dzieje. Rama jest cichutka, nic nie skrzypi. Także ja jestem z niego bardzo zadowolona, ale faktycznie w internecie możecie przeczytać dużo opinii od także no niezadowolonych klientów, którzy skarżą się na to, że rama nieco skrzypi. Moja nie skrzypi, także ja jestem zadowolona. Nigdy w serwisie nie był, bo nie miałam takiej potrzeby. Myślę, że tak naprawdę to jest ostatni tydzień, kiedy go używamy.
I będziemy przechodzić już w spacerówkę, także bardzo się cieszę, że udało mi się zmobilizować, żeby nagrać dla Was ten film już na ostatniej prostej. Cieszę się też, że robię to dopiero teraz, kiedy tak naprawdę kończymy korzystać z tego wózka, ponieważ wiecie, co ja mogłam o nim powiedzieć w pierwszych 2 tygodniach. No, nie za dużo. Teraz, kiedy już tak naprawdę minął czas jego użytkowania, śmiało mogę stwierdzić, że naprawdę jestem zadowolona i polecam w 105%. Dajcie mi proszę koniecznie znać, co Wy sądzicie o tym wózku, czy Wam się podoba, czy nie. A może Wy też użytkujecie Priama i także Wam się sprawdził, a może wręcz odwrotnie uważacie, że pieniądze wydane w błoto i wózek jest tragiczny. Ciekawa jestem także, jakimi wózkami jeżdżą Wasze pociechy. Dajcie mi proszę znać koniecznie w komentarzu. Oczywiście zachęcam Was do zostawiania lajków, komentarzy, klikania w dzwoneczek, no a przede wszystkim subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie, aby zostawić jakiś ślad po sobie. Tymczasem ściskam Was mocno, pakuję syna do wózka i jedziemy na spacer.